Młody gracz i kontynuacja serii Hilare. Tak, tą serię właśnie, ale to jest akurat drugi sezon i właśnie tamty już skończyłem. I umowa jest dość prosta. Jedno polubienie każde to się równa jeden kolejny odcinek. Liczę na was, widzowie, sobie ta seria w ogóle żywa, trwała. O, indyko, indyko! A masz pyk, pyk, pyk. Ale nudaka, pyk, ale mam. E, teraz tutaj pójdę i później akurat z tego tam do niebieskiego lasu. Będzie naprawdę, naprawdę wyjątkowo. Yy, naprawdę zachęcam was na polubienie, do subskrybowanie tego kanału. Wow. Hm. To może faktycznie tutaj wejdę. Tylko w pierwszej kolejności muszę coś zjeść, bo głodny. E, teraz pyk tutaj. Tutaj szybko. Pyk, pyk. E, ścina. Może też się uda. Dobra, to jak tu się przepala, to ja szybko wezmę. Naprawdę widzowie, widzicie, tutaj jest content wielofunkcyjny. Wszystko się dzieje po kolei. Tutaj szybkie wycinanie drzewa. Zobaczycie sami, jak to wszystko runie. Wow. Wow. Tak runęło sobie, ja pitole. Wow. Dobra, teraz szybko pozbieram. Tutaj widać nawet minerały miedzi. Ale to jest forma trzy D. Naprawdę. Teraz akurat jak tam wejdę, to albo walka, albo po prostu skitranie się. Nie, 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 nie. Dobra, teraz tutaj, teraz to. O, teraz jeszcze kilof zrobię. E, kilof tutaj jest. O, teraz tutaj kopu, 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 kopu. No i pyk, tutaj jedno, tutaj drugie. O. Będę musiał jakoś wbić się tutaj do strony. No, no to dobra, akurat od tej strony wejdę. Mam wrażenie, że to będzie dość ryzykowne. Aha, aha. Wo, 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 je, jednak nie. Jednak odeszłem. Dobra, to teraz tutaj szybko przekopię się. O. Dobra.
Wow, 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 wow. Może jednak zjem lub trochę więcej. Eee, teraz może to. To jest akurat trzcina cukrowa, tak? Będę miał jeszcze trochę więcej energii na bieganie. Hop! Ale parkour szybki! Hop! On, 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 on. Czy on zginął? Podejrzewam, że chyba nie. No nie. O, szybko tutaj. Teraz na dach szybko idę. O, skrzynia. To tutaj znajdę. To mi się przyda. Kości też. Węgiel też mi się przyda. E, to wezmę. Mi się przyda. Trochę to zaraz. Od jakiegoś czasu. Ciekawe, czy fabuła tej gry ma tak, że, że kiedyś byli ludzie i teraz jestem ostatnim człowiekiem jak Minecraft. Ciekawe, nie powiem, że nie. Wow, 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 wow. Podejrzewam, że twórca tej gry pewnie się inspirował tym. Chociaż możecie pewnie przypuszczać, że to są moje teoretyczne założenia z tego. Dobra.